Hej, cześć, witajcie, z tej strony Zenek. Dzisiaj oczywiście będziemy grać w grę Outcore. Zestreamować, po prostu speedrunować, jednak mi to nie wyszło. Dzisiaj będziemy w nią grać na nowym komputerze i tym samym rozpoczniemy tą serię. Okej, jak to oglądacie, to możliwe, że oglądacie mnie na moich dwóch kanałach, ponieważ wyślę ten film na kanał Zenek Plus i Zenek Games. Ale okej, następny odcinek z tej serii pojawi się tylko na Zenek Plus. I to taka mała informacja. Zaczynamy. Już lecimy, ponieważ no wiadomo, ja wam nie będę raczej ukrywać przed wami. No to jest mój pulpit, jak pewnie widzicie. To jest mój nowy pulpit. Proszę na to nie patrzeć, to jest mój pierwszy program i tutaj jest mój plik do oprogramowania paczów. No i tutaj mój plik. Gdzie on jest? Proszę, pomóż mi, daj mi ten plik. Puść go na mnie. I dobra. W tym momencie rozpoczyna się gra. Cześć. Na imię Lami. Musi być właścicielem tego miejsca, prawda? Tak. Super, to miejsce wygląda na wielkie. No może raczej nie. To musi być świetne mieć to miejsce całe dla siebie. Będę się tu zostawić. Jak masz na imię? Zenek. Zenek po prostu. I okej. O, to wcale specjalne imię. Nigdy nie poznałem nikogo, kto by miał symbole w imieniu. Mało cię poznać, Zenek Q. Chcę ci podziękować za pomoc. To, co dostałem od ciebie. Myślę, że to część mnie samej. Dopóki mi tego nie dałeś, nawet nie pamiętałem nawet swojego własnego imienia. Będę szczerze, dalej nie jestem pewna, jak się tutaj dostałem i co się działo przed tym. To jest jedna rzecz, której jestem pewna. Ten plik nie jest tutaj jedynym. Jest więcej plików jak ten, są dookoła twojego świata. Okej, czyli w moim komputerze więcej plików. No wiadomo, ja to wiem, ponieważ już przeszedłem tą grę. Ale wy nie chyba.
Jeśli pierwszy z nich przywróci część moich wspomnień, to może inne przywrócą resztę. Nie znam tego miejsca. Nie jest to coś, co mogę zrobić sama. Proszę, czy możesz pomóc mi znaleźć moje pozostałe pliki? Tak. Serio? Jej! Dziękuję ci tak bardzo. To wielka ulga wiedzieć, że nie jestem w tej sytuacji sama. Chodźmy. Lokalizacja następnego pliku to... Nie wiem. Jestem pewna dokładnej lokalizacji, ale mogę cię zapewnić, że znajdziemy go w miejscu zwanym mój komputer albo szybki dostęp. Czy możesz mnie tam zabrać? Czy możesz nas tam zabrać? Dobra. Teraz mocniej czuję jego obecność. Jestem coraz bliżej. Jest w miejscu o nazwie dokumenty. Jestem tego pewna. No dobra, jest. To on. To samo co ostatnio. Upuść plik l@umi.tilda.data na mnie, dobra. Ściągamy. Tak, czuję to. To nie działa. XD. Ten plik różni się od poprzedniego, jest zaszyfrowany. Nie połączy się ze mną, jeśli sami go nie odszyfrujemy. Dam radę, ale będę potrzebować twojej pomocy. Zacznijmy. Co to za dźwięk? Nie mam pojęcia. No save. Czy to save z trzema żarówkami, które pokazują, że musimy wykonać trzy wyzwania? Czy to ma coś symbolizować? Spójrz na to, to dziurka na klucz. Jest w kształcie foremki do ciasteczek w kształcie gwiazdy. Jestem dobra w zgadywaniu kształtów foremek. Ale jak zdobędziemy klucz? O, już wiem. Pozwól, że czegoś spróbuję. Sami stworzymy taki klucz. Jestem pewna, co właśnie utworzyłem, ale wygląda, jakby dało się tutaj rysować. Spróbuj narysować klucz, który wpasuje się w dziurkę. Nie musi pasować idealnie. Powinien być na tyle mały, aby zmieścić się w środku, ale tak duży, aby dało się go zaliczyć jako klucz. Stworzyłam nowy plik na twoim komputerze. Jego nazwa to lumi_save_key.png. Więc tak jak tylko skończę swój rysunek, stworzę klucz. Powodzenia. I dobra, teraz musimy po prostu narysować kształt. O. I to wypełniamy. Klikamy zapisz. Tak, spróbuj go do dziurki na klucz. Jeśli nie będzie pasować, możemy narysować zamiast niego nowy. I dobra, udało się.
Będzie pasować? No nie, niestety. Niestety on nie pasuje tak łatwo. Zawsze. Nathanielowi na przykład pasował. Jest to taki mały youtuber i tak większy ode mnie, mimo wszystko, który też grał właśnie w Outcore. Jako drugi, ponieważ grał w to jeszcze Chocolate. Aha. XD. Dobra, teraz rysujemy Amogusa. Więcej coś takiego. Pyk, pyk. Tutaj szybka. Wypełniamy. Tutaj gumujemy delikatnie. Klik. Zapisz. Zapiszemy sobie to i pasuje. To wystarczy tylko zrobić coś takiego. Zapisz. Odcinek był niespodziewanie łatwy. Okej. Okay. Mam zezwolenie na otworzenie mojego pliku. Zanim odpalimy moje wspomnienia, mam pytanie. To nam nie pomoże, ale czy to ech... Czy to jest kamera? Czy ty mnie teraz nagrywasz? Tak. Dokładnie. O nie, nie mów mi, że jesteś jednym z tych zboczeńców. No raczej nie. A takie słowa mogę odinstalować ciebie z komputera, więc sobie uważaj. <laughs> No właśnie. Pani Lami. Tak, słyszałem wiele o zboczeńcach. Słyszałem, że zmieniają dziewczynki w swoje poduszki, a prawdopodobnie aby polepszyć komfort snu. Nie chcę zostać poduszką. Chociaż patrząc na to, ile dostałem od ciebie pomocy, myślę, że nie jesteś w interesie zmieniać mnie w poduszkę. A, przepraszam za to. Jak to nie jestem w interesie? Czekajcie. Tak wiem, rysuję koszmarnie.
Dobra, nie bawmy się już. Gdy zacznę proces od rozszyfrowania, moje wspomnienia powinny pojawić się przed nami. Dostaniesz dostęp do mojego ciała we wspomnieniu i musisz pomyślnie dotrzeć do końca. O, to były takie straszaki, dobra. Ja się już nie boję, nie wiem jak wy. Wiem, że dasz radę, dajesz. Kiedy będziesz gotów, przeciągnij mnie do okna wspomnienia. Dobra, przeciągamy. I tutaj coś się dziwnego dzieje. Już się skończyło. I tutaj w sumie nieważne, co ja nacisnę, ponieważ i tak sobie ustawię sterowanie, jak pewnie widać. Skok Z, sprint C, góra, up, dół, down, lewo, left, prawo, down, right. Kontynuuj. Przepraszam bardzo za takie no, dźwięki dziwne, jakby ktoś coś wypakowywał. Ponieważ no to jestem ja jakby co. Ja to robię. Tak specjalnie. Nie. Cóż, widzę, że nie jesteś w dobrym nastroju. Może opowiem ci żart. Ha, ha, ha. Aż dziwna orkiestra, okej. Przeszepnę ci do ucha chyba nie lami ogłuchła. To co ty wyprawiasz? Jestem tato, jestem kapitan tutorial. <laughs> Co ty masz na sobie? Znowu oglądałeś za dużo anime? Anime? Ha, ha, ha. Ja chcę mieć pewność, że jesteś gotowa na swoją przygodę. Zacznijmy od nauczenia się, jak się poruszać. Zacznij od przesunięcia swojej prawej stópki w stronę lewą stronę. Ja kliknąłem na odwrót. Niesamowite. Może je zajęło ci to 18 lat, ale w końcu nauczyłaś się chodzić. Ale czy wiesz, że możesz skakać używając przycisku Z? Pewnie. Nie do wiary, sama odkryłaś, jak to robić? Bez wątpienia. O nie, nacisnąłem. Zacznijmy od cukierkowego toru przeszkód. Tam możecie sobie przeczytać. Zapauzować. No dobra. Ha, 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 ha. Nie znowu! Jej zadaniem jest dotarcie na koniec toru. Zobaczmy, co sądzi tłum. Możesz to zrobić!
Tak, to nie da rady poruszać się w tym zabójczym torze przeszkód z puszystej waty cukrowej. <laughs> Co? Wygląda na to, że tłum ci kibicuje, Jimmy. Nie zawiedź ich. Nie mam tu nic do powiedzenia. Widzimy się po drugiej stronie. Dobra. Teraz musimy się poruszać, wiadomo. Spokojnie, ja nie ćwiczę na speedruna. Ja nie robię tego jak najszybciej, możemy to zrobić. Wydajnie po prostu, nie jak najszybciej. I oczywiście tutaj wiem, jak w to grać. Już mam projekt tego całego czegoś na pamięć, ale no mimo wszystko zdarzają się takie rzeczy, jakie się zdarzyły. Już nigdy nie dotknę patyczka od lizaków, nie no, żartuję. Ja się w ogóle skapnąłem, że to są lizaki. Jakby czemu zginąłem znowu? O nie.
האם אתה ילד מטומטם?
Raczej nie.
איצטרובל?
A to i też nie.
נגמר המלפפון?
No nie wiem.
תגיד לי איפה נמצא האפיקומן? כפפת גומי!
Tylko
כן, כן, כן! אברקדברה מג'דברה! פומפה לאינטליגנציה ותבשיל פנינים!
a ja muszę go nie Ja nie mam takiej halucynacji.
נמאס לי לדובב, בואי קח את זה!
שלום, באתי לדבב.
זוז, זוז, שיניתי את דעתי.
Słuchajmy to ja nie nadążam.
תקנו את הכובע הזה או שאני אתאבד!
Teraz swoją własną czapkę to tego Tylko zobaczyć swoją czapkę. Oczywiście, że możesz. Wszystko, co musisz zrobić, to zapłacić wymaganą liczbę punktów życia, zdobędziesz w wyzwaniu, które dla ciebie przygotowałem. Dokładnie takie coś. Może dla was to może robić jakieś drobne wrażenie, ale dla mnie kompletnie nie. Twoim drugim najcięższym zadaniem będzie właśnie zdobycie wystarczających punktów, by wykupić tę czapkę. No tam to Normalna cena kolorowej czapki w zwykłych sklepach to jest 2000 punktów. 2000 złotych, mam nadzieję, że to się liczy w groszach, a nie w złotówkach. A obniżona cena może wynosić do 1000 punktów. Nie do wiary, właśnie mi powiedziano, że mają nową ofertę dla ciebie, Lumi. 5000 punktów, ale nas oskamowali! Ja nie mogę. Właśnie tak. Tylko 5000 punktów i możemy mieć swoją własną kolorową czapkę. Dasz radę ją zdobyć, zobaczmy, co na jeszcze film. Możesz to zrobić, Lumi! Tak, tylko Lumi ma tego sukcesu, pozwalam wspieranikom się cyklu na nowego kapita Lumi. Wierzymy w ciebie! A więc Lumi, wygląda na to, że tłum się podtrzymuje. Nie zawiedź ludzi. I dobra. Tutaj musimy klikać trzy przyciski. Te tutaj. I otworzy nam się ten portal, w którym im dłużej jakby będziemy w górze, tym więcej dostaniemy pieniędzy za to. Jak pewnie widać, ja już jestem przy końcówce. Nie docenię się w tym momencie achievementa, ale już to grałem. Tylko zresetowałem grę pod koniec i dowiecie się w późniejszych materiałach, jak to zrobić. W sumie to już przy końcu. Cóż, możemy to zrobić jakby wiecznie. To nie ma ograniczenia. Okej, grę tą stworzył sam gracz. I okej, gracz ten ma tutaj doktor Shinobi. Gotowe. Dasz radę zdobyć 5000 punktów lub więcej punktów. 1000, 2000 to bym zdobył jeszcze szybciej, jakby ktoś nie wiedział. Twoja czapka zostanie ci dostarczona w ciągu 12 dni roboczych, tam było w oryginale. Nie powinieneś zabrać moich pieniędzy. Wasza wina. Przestań złoczyńcą. Złoczyńcą? No tak. No wybacz tych może tych wszystkich ludzi to tych nie. Na pomoc! Nie bójcie się, ja kapitan Wiktoria mam zamiar pokonać tego złoczyńcę i uratować płynących mieszkańców. Właśnie w tej kolejności. A nie spadam na śmierć, zanim ją unicestwię, posłuchajmy, co film ma do powiedzenia. Ahaha! Już po sobie. Się zdarza.
Nie przejmuj się budynku. W tym budynku są jeszcze inni bezwładni mieszkańcy. O kurde, świetnie! Oni to słyszą! Po prostu no jakby takie coś zrobić, to normalnie ja bym był jednym z tych osób, to bym wyskoczył z tego okna i bym urwał mu łeb. Ale dobra. Zanim się pokonam i ich uratuję, muszę przebrać się w mój strój bitewny. Przygotuj się, to czas na tutorial! Się boję. Czyli po prostu zakładasz sobie rękawiczki i to jest piękne, cholernie proste. Teraz w moim bitewnym przebraniu mogę powstrzymać się przed czynieniem zła. Moim ostatnim śmiertelnym wyzwaniem będzie pokonanie mnie. Pewnie. I tym, co mam zamiar cię nauczyć, jest to, jak się walczy. Ja bym nie wiedział. Ale dobra. Ogólnie możemy w niego daszować. Nawet się do niego przybliżać. To nie ja ginę! I w późniejszych będziemy też mieć taką klatkę, jak ten chłop ma. Będziemy mogli w nią normalnie strzelać. I cóż, przegrałem. Ale zawsze mamy nieskończoność w sumie prób. Ała! Kolejny raz zginąłem. Ale przynajmniej teraz jest save. Tak, mam to pamięci, dokładnie spokojnie. Ja pierdzielę. Czy ja pierniczę znaczy. Generalnie się to planuje wrzucić na kanał.
Zrobiliśmy to! Na 1 HP. Czyli zginąłem 9 razy tutaj. XD. Ha, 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 ha. Brawo, Lumi, zrobiłaś to! Tato, dlaczego musiałem robić to wszystko? Więc to z powodu nieznanych zagrożeń, które kryją się w świecie powyżej. A od kiedy znalazłaś to zdjęcie jako dziecko, jedyne, o czym mówisz, to eksploracja tamtego świata. Tego z krajobrazem, którego nigdy wcześniej nie widziałam. Podpisanego dla Lumi ze świata powyżej. A mogłabym po tym nie chcieć odkryć tego świata. Dokładnie. Nie chciałem, byś miała ten sam, dlatego skonfiskowałem to zdjęcie. Ale niedobry gościu. Nie wiem niczego o świecie powyżej. I dlatego jedyne, co możemy założyć, to, że nie jest on bezpieczny. Większość ludzi, którzy postanowili wyruszyć do świata powyżej, nigdy nie wróciła. A ci, którzy powrócili, nie byli tacy jak wcześniej. Nigdy nie powiedzieli nam, co tam ujrzali. Nie chcę, byś skończyła w ten sposób. Nie chcę stracić ciebie ani nikogo innego. Tato, jestem głupi, wiem, że mogę sprawić, byś porzuciła to marzenie. Dlatego zdecydowałem wykorzystać pozostały czas na trochę zabawy. A żeby mieć pewność, że jesteś gotowa na świat powyżej. Te testy bez wątpienia to udowodniły. Naprawdę wyrosłaś na zdolnego poszukiwacza przygód, Lumi. Poza tym wiem, że miałaś z tego frajdę. Tak, więc teraz zanim pójdziesz, ostatni raz zaśmiej się razem ze mną. Ha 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 ha. Ha ha ha. Tak poza tym mam coś dla ciebie. Łap! Oczywiście zdjątko do niej wraca. Tak, wygląda dokładnie tak jak pamiętam. Dzięki, tato, pójdę już. No i dobra. Myślę, że zaraz sobie zakończymy ten odcinek. A więc to tak to wszystko się zaczęło. I to był mój tata. O Boże. Nie zrozumiałem, że to znaczy, że teraz znasz mojego tatę. Przysięgam, zwykle cię tak nie ubiera. To tylko przez to, że zawsze dramatyzuje i łatwo da się na niego wpłynąć. To zobacz program telewizyjny pod nazwą Mr. Chef, oczywiście próba Masterchefa, kiedyś oglądałem. I postanowił, że będzie światowej klasy kucharzem. Okej. Skończyło się, że podpalił nasz dom. 3 razy. <laughs> No cóż.
Jest tak bardzo zawstydzające, ale mimo tego całego bałaganu jest tak naprawdę dobrym tatą, który się o mnie troszczy. W każdym razie dzięki za pomoc w odzyskaniu tego wspomnienia. Czuję się teraz trochę bardziej całością. Powiedz, chcesz dalej szukać moich plików? Możemy też zrobić sobie przerwę, jeśli chcesz. Zróbmy sobie przerwę. Ponieważ no niestety dzisiaj kończymy już ten odcinek. Do widzenia.